Ho, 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 ho.
<laughs> Dobrze. Witamy, kochani, w następnym odcinku. Szuszczy mi to, pewnie będzie słychać. Dzisiaj zajmujemy się dalszą częścią naszej kosmicznej podróży, mianowicie układ planetarny, w którym jest i nasza Ziemia, i ulubiony Jowisz od Julki. <laughs> To nam służyło za wzór, żeśmy już planet trochę przygotowały. To nie jest tak. Potem to przyspieszymy jeszcze. Juleczko, przedstaw planety, które są jakie.
Merkury.
Merkury jej chciał zwiać.
Wenus.
Tak. I jak będzie świecić słoneczko, to może uda nam się tak zrobić. Nie wiem, czy to widać dobrze. To jest taka miła bombeczka dyskotekowa. Ona fajnie nam robi wszędzie kropki po całym pokoju. A propos w ogóle pokoju, bo u nas duże zmiany u cioci Jadzi.
Nowe szafy.
No, na przykład. Dlatego nagrywamy tutaj, bo z drugiej strony mamy lustro i wszystko by się nam odbijało niefajnie, łącznie ze słoneczkiem.
Dobra.
Chociaż dobrze, że jest słoneczko. Co tam dalej? Ziemia, pokaż jej.
Ziemia.
Ziemia, jeszcze ją Julka okleja dopiero. Przygotowujemy, no bo trzeba to jakoś kiedyś zrobić. Chcemy Wam pokazać, jak to robimy.
Mars.
Na pewno zauważyliście, to są nasze jakieś tam bombeczki. Ta na przykład była oklejona. To była styropianowa, ja ją okleiłam w dekopażu, czyli serwetkami. Ale niestety ją ktoś ugryzł. <laughs> I były takie ślady. I żeśmy postanowiły przerobić ją na ziemię. Mamy właśnie kilka innych bombek, czy kuli styropianowych, które po prostu przerobiliśmy. Oprócz tej, to jest kula po Ferrero Rocher z Biedronki, za 5 zł kupiłem po świętach Bożego Narodzenia. Już przyczepiłam i sznureczek, bo docelowo w ogóle zaraz pokażemy Wam, co robimy.
Jowisz, największy piąty od słońca, na pewno nie przeoczysz.
Dalej, następna planeta sobie.
Choć moja masa jest potężna, się zwierzę, to z wszystkich
Jowisz ogromny.
Ogromny.
planet kręcę się najszybciej.
Wiecie, co ona zrobiła? Bo ja to farbami akrylowymi posmarowałam, oczywiście w rękawiczkach, to ma takie czyste rączki. I potem to nam miało schnąć. I co Julka zaproponowałaś teraz?
Suszarkę wziąć, podłączyć ją i suszyć tym.
Udało się?
Mhm. I wyszła.
Udało się. Co dalej?
Słońce wyszło. Ale ja schowałam słoneczko, tak?
Wiem. Zasłoniło.
Żeby nam się nie robiło takie. Znowu zaszło to słoneczko.
O, później przyjdzie.
O, widzicie te kropki?
O, widzicie? Kropki! Patrzcie, wszędzie są, tam na szafie. Widzicie? O, wszędzie. Tam na ścianie. Bo tego nie widać na kamerze trochę, co nie?
No nie wiem, czy właśnie widać, jak będzie widać to.
Fajne.
Fajne. Dobra, nic, zamykamy z powrotem. Taka rada na przyszłość. Jakbyście kiedyś nagrywali, no trzeba zwrócić uwagę na to, czy gdzieś nie jest za jasno, a gdzieś nie jest za ciemno.
A, Saturn i
Uważaj na tę igłę. Mhm.
pierścień.
Moi drodzy, my to zaraz wam pokażę, w jaki sposób to przyczepimy tu do środka. Na szpilkach. Na razie jedną tu wsadziłam.
A tu są dwie duże.
Będą trzy, takie ogromne, tylko mam takie zakończone perełką, więc tą perełkę tak przebiłam i dopiero ona tu jest w środku, nie? Ale jest nierówne może być. To potem ja to będę robić, tak? Że to tutaj wszystko ładnie sobie zabezpieczę i nam ten Saturn po prostu będzie saturnowy. A pamiętacie w piosence Julka jak śpiewała, to w pewnym momencie Saturn sobie zdjął pierścienie <laughs> i wpadł na Jowisz. Zgadza się? Zgadza się.
Bokiem tym.
No właśnie, dobrze. A jeszcze to będziemy ozdabiać brokatem, bo z czego składają się pierście Saturna?
Nie jest się. Z tego, z małych odłamków kamieni, lodu i pyłów takiego też.
Tak, i my to trochę pobrokacimy.
Mhm.
Dobrze, potem co jest po Saturnie?
Cześć, to ja, lodowy gigant o imieniu
Na nim jest to? Najniższa?
Zimno, najniższa temperatura.
Tak.
Słynie z dlatego błękitnego koloru.
Dlatego żeśmy ją taką lodowatą zrobili. Jakiego? Jakiego koloru słynie?
Z tego.
No, nam nie wyszło. Mamy folię spożywczą, bo chcieliśmy pokazać, że jest zimna. No, to zostawmy już. A bo chcemy też pokazać ostatnią, co to jest?
Na koniec ja swoje trzy grosze wtrącę.
Neptun.
Nazywam się Neptun i najdłużej okrążam słońce.
I co jest na Neptunie?
Tworzę huragany, co powalą
Huragany.
<laughs> Tak, przepraszam.
wszystko, więc nie zbliżaj się zbytnio.
<laughs> Ale nie plujemy, dzieci, nie? Oszuście, dobra. Jest jeszcze jedna planeta w naszej książeczce, taka mała, co to jest? Pluton, ale niestety naukowcy stwierdzili, że ona się nie nadaje na planetę, bo ona jest malusia i ją wykreślili.
No. No.
Najpierw ją wkreślili, potem wykreślili, potem znowu wykreślili, czy jakoś tak?
No. Potem pomyśleli, że lepiej ją skreślić i ją skreślili.
Także w szkole się będziecie uczyć tylko do Neptuna. No, a my też do Neptuna zrobimy. I w ogóle nam o co chodzi?
Duże pudło.
Ej, daj!
Bardzo duże. Ja jestem od czarnej roboty. Ja będę to teraz wypełniać czarną bibułą. Co robisz?
Za dużo jest.
I kochani, jak będziemy mieć te planety już gotowe, wszystkie na sznureczkach zawiesimy i one sobie będą latały.
Nie widać mnie. Dobrze.
Dobrze, moi drodzy, Julka kończy ziemię, potem będzie brokacić nasze pierścienie, a ja się zajmuję czarną robotą.
Ziemię.
Przyspieszam.
W układzie słonecznym wirują planety. Wszystkie w innym tempie.
No nie wierzę!
Powiedziałeś, że mogę zrobić kawał.
Widzieliście, co ona zrobiła?
Powiedziałeś, że mogłam zrobić kawał, to zrobiłam ci kawał.
Bo jak my nagrywamy i ja mówię, że przyspieszam, to ja jej mówię, że no teraz jest przyspieszone, to teraz możemy pogadać albo wygłupiać się, a tam jej głupotę zrobiła. <laughs>
W układzie słonecznym wirują planety. Wszystkie w innym tempie.
Mam kolorowe, miłe lampki. To będą nasze gwiazdki.
No, mogą być kolorowe, no.
Pewnie, że tak, mogą być kolorowe, bo to nasze, ale jak wy macie białe LEDy na przykład, albo białe lampki, to zróbcie lepsze.
No, a jak macie kolorowe, to zróbcie kolorowe.
Dokładnie. Zrobimy parę dziur, potem z tyłu to ciocia Jadzia poprzyczepia i jeszcze Julka parę gwiazdeczek wytnie z jakiegoś błyszczącego czegoś. Więc poprzyczepiamy.
Ale ty będziesz rysować gwiazdy, bo ja nie umiem jeszcze.
No oczywiście. Nie martw się. Przyspieszam. Po co kartka? Ponieważ Julcia jak teraz będzie robiła nasze pierścienie, to część poklei, posypie, potem część poklei, posypie. Bo jak wszystko pokleicie, to to pierwsze było poklejone, to się nam to wyschnie troszeczkę, więc my chcemy po części.
Ej, no.
I sobie posyp delikatnie tym, który chcesz. Po co biała kartka? Już wam mówię. Bo jak nam spadnie na to brokat, to my z powrotem jesteśmy w stanie go zsypać do naszego pojemniczka i trochę tego brokatu uratować, nie? Po to mamy wszystko wyrzucić do kosza. Lecimy. Teraz zobaczcie, jak się ratuje brokat. Bo nam już brakło.
No. I dobrze.
Rureczka. Co?
Dobrze, że mamy.
I delikatnie ja to tak strzepuję.
Tak.
No, właśnie, bardzo pomóż. Poczekaj. Spójrzcie, już nam tylko tyle zostało.
Dobra. Może być. Bo już tu się czasami się naelektryzuje i już potem zostanie, nie chce schodzić. Już tu klej? My idziemy na zupę, odpoczniemy chwilę, nie? Mamy gotowe pierścienie, potem jak przyjdziemy, to wszystko już ogarniemy dalej.
Saturn.
<laughs> To na razie. Witamy Was po przerwie. Mamy gwiazdeczki jeszcze do wycięcia. Zaraz Wam pokażę, jak przerwa była owocna. Mianowicie mamy już prawie cały kosmos.
Pokaż. Kosmos leci! Oj, przylecieliśmy rakietą do kosmosu! Ludzie, patrzcie się, kosmos!
Coś mi się tam przykleiło chyba. Jeśli chodzi o lampki, tak wygląda to z tyłu. Poprzebijałam nożyczkami, a potem powsadzałam nasze lampki. Aż mi się tu coś przykleiło. I dobrze jest sobie to zabezpieczyć. Chyba to mi się przykleiło. Zostawiłam sobie na deser do przyklejenia Uran i Neptun. Zaraz go zrobię, będziecie mniej więcej widzieć, jak to robię, bo robię to na igle. I potem to po prostu zaszywam, nawet tu gwiazdeczki się zrobiły z tej nitki. A Juleczka jak wycina teraz gwiazdeczki, to potem je tam poprzykleja.
Ty poprzyklejasz.
I zaświecimy. Ja poprzyklejam. Zaświecimy na końcu, potem wam pokażę. Jedzie.
Cześć, jestem miła.
Masz się wycinać, chodź tu.
Niemiła, niemiła. Ej, co robisz?
Troszkę, o tak, świetnie. Tak, genialnie. Dobrze, pokaż teraz. Super. Dobrze, moi drodzy, wyobraźcie sobie, że gotowe. Mamy cały Układ Słoneczny. I uwaga, czas na wielką chwilę. Wow! To musi być w nocy super. Zobaczymy w nocy już. Więc dziękujemy za dzisiejszy odcinek. <laughs> Dziękujemy. Pa, pa.
Chodź, wejdziesz na ziemię. Na ziemię? Okej. Ziemia. Albo nie, nie, ja chcę z powrotem na Jowisza.